Siemaneczko, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Agaciastaaa i w dzisiejszym filmie chciałam przedstawić Wam bardzo, bardzo prosty przepis na przepyszny chlebek bananowy. I ten przepis jakby doszło do niego ze względu na to, że mam fobię ratowania pojedynczych bananów i już tłumaczę Wam, o co chodzi. Jak jesteście w markecie, to zawsze banany są w takich kiściach dużych i większość osób, no mało kto chce jednego banana, tylko zazwyczaj bierzemy sobie 3, 4, więc łatwiej nam je wziąć jako kiść i to jest w pełni zrozumiałe, ale często na przykład nie pasuje nam ilość i sobie odrywamy jednego banana i on sobie zostaje, my bierzemy te 3 czy 4 i ten jeden pojedynczy banan zawsze umiera, bo nikt nie chce pojedynczych bananów i one, biedne bananki, sobie spadają na samo dno tego pudełka i tam gniją albo są wyrzucane. Więc jak ja kiedyś usłyszałam, jakby jak można tym bananom pomóc, to zawsze wybieram pojedyncze banany i zawsze wybieram te banany, które teoretycznie wyglądają najgorzej, czyli nie są takie idealnie żółte, tylko już mają brązowe plamki, bo dla mnie to jest ich ogromny atut, bo takie banany dojrzałe są po prostu dużo bardziej słodkie. No i doszło do tego, że wzięłam sobie 6 bananów takich praktycznie już przedojrzałych, no i 4 mi zostały i nie wiedziałam, co z nimi zrobić i tak oto powstał ten chlebek bananowy i tyle mówię słowem wstępu, bo chcę Was też zachęcić do ratowania pojedynczych bananów. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, czy znacie tą metodę, w sensie ten sposób i czy zamierzacie dołączyć, czy będziecie teraz ratować pojedyncze bananki, bo tak jak mówię, dla nas to jest no totalnie żaden wysiłek, tylko trzeba czasem o tym pomyśleć. Kolejny plus jakby ratowania pojedynczych bananów, że możemy sobie brać banany różnej wielkości, czyli jest jeden pojedynczy banan malutki, drugi duży, bierzemy, mamy różnej wielkości banany i jest fantastycznie. A teraz już nie trzymam Was w niepewności, lecimy z przepisem.
Chlebek bananowy upieczony, mam nadzieję, że przepis Wam się podobał, że Wam się przyda. Jeśli tak było, zostawcie proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrypcję. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Ściskam Was mocno, pozdrawiam i trzymajcie się, buziolce.